Bezbożne święto. Izraelici spieszyli się, by wejść do ziemi obiecanej, ale nie spieszno im było zmienić swoje serce. A Panu zależało na tym, żeby w nowej ziemi żyli ludzie z nowym sercem, w którym nie byłoby zazdrości, nienawiści, złości. Bóg pragnie, by Jego synowie i córki byli pokorni, dobrzy, pełni miłości i pokoju. Pan Bóg robił wszystko, żeby Jego lud był przykładem dla innych narodów i żeby mógł ogłaszać siłę i majestat swojego Boga, który chce błogosławić wszystkie ludy. Niestety, zamiast czcić i wysławiać swojego Boga za wszelkie cuda i łaskę, Izraelici często Go zdradzali, popadając w niewiarę i drwiąc ze swojego Stwórcy. Tak też działo się w Szittim. Wielu znudziło już czekanie na sygnał Mojżesza do dalszej drogi w stronę Kanaanu i póki co postanowili miło spędzić czas. Niedaleko od miejsca ich postoju Moabici ogłosili święto ku czci swoich bogów i zaprosili na niego Izraelitów. Oczywiście wielu trwało w bojaźni i czci dla swojego Boga i uznało uczestniczenie w uroczystości za wielki grzech. Jednak byli tacy, którzy nie zastanawiając się nad konsekwencjami, od razu wyruszyli na pogańskie święto. Jakże smutno było Bogu, kiedy widział, jak synowie Izraela śpiewali i tańczyli przed obcym bożkiem, a potem jedli pokarmy pochodzące z nieczystych ofiar. Co gorsza, niektórzy także ożenili się z dziewczynami, które nienawidziły żywego Boga i nakłaniały swoich mężów, Izraelitów, do porzucenia wiary w Boga. To było odrażające.
Pan Bóg długo czekał, mając nadzieję, że ludzie opamiętają się, ale nikt z nich nie żałował swojego postępowania i nie zwrócił ze złej drogi. Wtedy wezwał Pan Bóg Mojżesza i nakazał mu zabić każdego, kto przystał do pogańskich bożków. Ani jeden z tych, którzy odeszli od Boga, nie został oszczędzony. Wszyscy zginęli. Dopiero wtedy pozostali Izraelici zlękli się i prosili o siły, by wiernie trwać przy swoim Bogu, tak dobrym, a zarazem tak bardzo surowym. Na podstawie czwartej Księgi Mojżeszowej, rozdział dwudziesty piąty oraz pierwszego listu do Koryntian, rozdział dziesiąty, wersety od szóstego do trzynastego. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.